Za każdym razem, jak jestem gdzieś poza moim studiem, na przykład jak teraz w hotelu, to się troszeczkę jednak mimo wszystko stresuję, czy na pewno internet zadziała. Pomimo że czasami sprawdzam, czy na pewno wszystko jest dobrze, czy jest transfer i tak dalej, to i mimo wszystko zdarzyło się już kilka razy, że po prostu nie wychodziło. Ale są rzeczy, na które często wpływu nie mamy. Ale tu dzisiaj wszystko działa dobrze, więc moi drodzy, no cóż, trzeba chyba powiedzieć co? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Chociaż ktoś napisał, Archie, Archie, a jakby tak zamienić stare dzień dobry na dzień wspaniały, byłoby bardziej wyjątkowo. Tylko tak nie brzmi mi to. Dzień wspaniały, dzień wspaniały, dzień wspaniały. Albo idziesz ulicą, jak piszesz i ktoś ci mówi dzień dobry, a ty mówisz mu dzień wspaniały. Może się przyjmie. Może. Ale generalnie póki co jest piątek. Piąteczek. 47. dzień roku 2024. Siódmy dzień, siódmy tydzień roku. Zbliża nam się ku końcowi weekendowo. Jest dzisiaj 16 dzień lutego. Piąteczek. Nietypowe święto dzisiaj to Międzynarodowy Dzień Listonoszy i Doręczycieli Przesyłek. Dawniej się mówiło listonosz, teraz się mówi doręczyciel. A tak w ogóle to pewnie ciekaw jestem, jak długo jeszcze taki zawód będzie funkcjonował. Pewnie jeszcze będzie. Na pewno kurier będzie funkcjonował.
Łatwo się skaleczyć każdym z nas, jak kawałkiem stłuczonego szkła. Maria Pawlikowska-Jasnorzewska. Łatwo się skaleczyć każdym z nas, bo mamy czasami zły humor, zły dzień. <laughs> Tak bywa, że się coś nie udaje. Ale co dalej? 319 dni do końca roku. Dzień potrwa 9 godzin 57 minut, już będzie wkrótce 10. I jest dłuższy od najkrótszego 2 godziny i 15 minut. Przed nami jeszcze 32 dni zimy. A potem już kalendarzowa wiosna, chociaż w marcu jak w garcu, jak kiedyś uczono mnie jeszcze, kiedy byłem mały. Wykorzystuj takie talenty, jakie posiadasz. Lasy byłyby bardzo ciche, gdyby nie śpiewały w nich żadne ptaki oprócz tych, które śpiewają najlepiej. Henry Van Dyke. Cóż, chciałem jeszcze coś ważnego powiedzieć, a teraz mi chyba uciekło, ale... A wiem, co chciałem powiedzieć. Ponieważ jestem w koszulce moje Kilimandżaro i trochę się denerwuję, bo nie otrzymałem żadnych informacji o naszych wędrowcach, którzy się wspinają, właściwie wchodzą na górę Kilimandżaro, najwyższą wolno stojącą górę świata, która ma 5895 metrów. I wczoraj rozmawiałem z Martą, naszą cudowną Martą, która powiedziała, że jest wszystko w porządku, ale nie otrzymałem żadnej informacji, co było na koniec dnia. Anita Pabisiak, nie, przepraszam, Anida Pabisiak, która jest z nami od 5 marca 2022 roku, czyli wkrótce będzie świętować 2 lata, odkąd jest w klubie 555, codziennie. Prawidłowo wytypowała liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie. A teraz trzeba już włączyć intro, bo się zbliżamy bardzo szybko do 6. Rzucam Ci wyzwanie. Bądź ze mną 91 dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's
To jak? Napijesz się ze mną herbaty? Może ten tember głosu mój dzisiaj z rana to wziął się z tego, że mam taki zewnętrzny mikrofon podłączony dzisiaj do mojego komputera. Zawsze jak pracowałem z notebooka, to było inaczej, ale nie mam dzisiaj dzwonka, mam wodę, nie mam herbaty i to też jest dobre. Ale tak starałem się cały czas i zawsze tak, zawsze kiedy siadam rano tutaj około godziny 5:15 przed komputerem, czytam wszystkie komentarze, które mi napisaliście do zapowiedzi i autentycznie je czytam i wyłapuję, staram się wyszukać, kto ma urodziny i często Adam pisze, jaki tam stres, adrenalinka na dzień dobry jest super. No pewnie nas w pewnym sensie trochę budzi Adam, prawda? Ale dobra, generalnie tak, widzę, że Krystyna Miłoch ma dzisiaj urodziny, napisała Agnieszka Duńka. Ale jeszcze widziałem, że ktoś ma urodziny i to całkiem sporo. Mam jeszcze wypisane słowa. Tak, Krystyna Miłoch, ale żona Andrzeja Miłocha. To widzę, cała rodzina jest w klubie 555, to fajnie. I o właśnie, jeszcze <laughs> piszę, i moje dwie córki, Marie i Julia, mają urodziny. O, to bliźniaczki może? Czy tak się złożyło, że dwie córki mają urodziny w tym samym dniu? Dobrze, i jeszcze oprócz tego udało mi się znaleźć, że Patrycja Bednarek i Danuta Skibińska-Ochocka mają, to chyba żona Wiesława, prawda? Tak sobie myślę. I <laughs> dobrze, Patrycja Bednarek, wiem, że masz urodziny, widziałem, wypisałem sobie, to ważne i dla tych wszystkich dzisiejszych jubilatów. Happy birthday to you. No i tak, najlepsze życzenia urodzinowe. No, a piszesz, Joanna Skiba, jak ja dawno nie oglądałam Fryderyka. No to co? Jak? Nie oglądasz klubu 555? Nie jesteś? Jak? Trzeba być codziennie, moi drodzy, i przede wszystkim dobrze rozpocząć dzień. Cześć Basiu, pozdrawiam Jędrzejów. Don Camilo napisał, cześć Fryderyku, dobrze być u ciebie znów na żywo. No, wiesz. <laughs> A Aleksander pisze, ja będę miał 19 lutego urodziny. No dobra, to musisz mi przypomnieć jeszcze, żebym też jeszcze cię uwzględnił w tym wszystkim. Dobra, no trochę się denerwuję, że nie mam informacji jeszcze, ale generalnie wczoraj jak było wszystko dobrze, dzisiaj robią prawdopodobnie Barranco Wall, czyli taką dosyć potężną stromiznę, która no, jest dosyć wymagającym odcinkiem i już pojutrze będą, czyli już jutro wieczorem około o godzinie 12 w nocy będą wychodzić na atak szczytowy mnóstwo naszych klubowiczów i trzymamy za nich kciuki po prostu. A ja będę jeszcze do niedzieli w koszulce moje Kilimandżaro. To jest piękne, spełnione marzenie i muszę wam powiedzieć, że jak w ubiegłym roku wszedłem na szczyt Uhuru Peak, to nie miałem siły wyciągnąć telefonu z kieszeni, żeby zrobić sobie zdjęcie. I marzyłem tylko o jednym, żeby wrócić do namiotu i się położysz. I się położę. Ale dzisiaj z perspektywy roku trochę im zazdroszczę i chyba bym poszedł jeszcze. Także jeżeli gdzieś tam masz na liście marzeń, to zachęcam do tego, żeby może w przyszłym roku spróbować. Dobra, kochani, przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj mówimy jak od poniedziałku trzymamy się tematu bądź zdyscyplinowany i wytrwały. I uwaga, taki mam tekst na dzisiaj. Chyba jutro powiem o tej książce w ogóle. Nie musimy pragnąć silnej woli i czekać, aż ona sama nadejdzie. Działajmy tak, jak gdyby już nadeszła. Człowiek, który nie może przejść obok pubu, nie czując przy tym nieodpartej potrzeby wejścia tam i skonsumowania kilku drinków, musi sobie powiedzieć, że może to zrobić i przejść niewzruszenie obok miejsca pokusy. T. Sharper Knowlson. My tu poważnie o samodyscyplinie, a tu piąteczek. Jak żyć? No właśnie jak. I dzisiaj chciałbym za chwilę już wrócić do historii, która prawie zawsze jest. I ona jest taka, generalnie kiedy ja przeczytałem tę historię po raz pierwszy w książce Bodo Schäfera, to ona zrobiła na mnie ogromne wrażenie. I dzisiaj chciałbym do niej za chwilę wrócić. Ona jest krótka, ale jeszcze sobie powiemy też na temat tego, jak pewne rzeczy wdrożyć, żeby samodyscyplina zaistniała w naszym życiu. Nawet wczoraj rozmawiałem o tym z jednym z naszych doradców i samodyscyplina powiązana jest bardzo mocno z innym nawykiem, ale o tym, one są wszystkie nawyki, 13 są ze sobą powiązane, ale generalnie z jednym bardzo, bardzo mocno. Napisała Jolanta Mrowiec o panowaniu nad swoimi myślami. No bo tytuł jest taki, tytuł jest dotyczący panowania nad swoimi myślami. Ja tylko jeszcze króciutko włączę muzykę, żeby coś tam grało. I napisała Jolanta Mrowiec: jak pchły skaczą myśli z człowieka na człowieka, ale nie wszystkich gryzą. Stanisław Jerzy Lec.
No to tak jest. Nie wszystkie myśli są toksyczne i trzeba zapanować nad tym, żeby nas nie gryzły. Anna Mikulska. O tym, kim naprawdę jesteśmy, nie świadczą nasze zdolności, tylko nasze wybory. To wybór, a nie przypadek decyduje o twoim przeznaczeniu. Tak zatrzymam się chwilę przy tym. Myślę, że jednak zdecydowanie więcej ludzi na świecie albo tego nie wie, albo tego nie praktykuje. Sam musisz zdecydować, ile jesteś wart, jaką grasz rolę w świecie i w jaki sposób nadajesz mu sens. Nikt inny nie dysponuje tym, co ty, twoim zestawem talentów, pomysłów, zainteresowań. Jesteś naprawdę oryginalnym egzemplarzem, arcydziełem. Regina Brett. Wiesz o tym? Czy tak naprawdę o tym wiesz? Że ty, właśnie ty, właśnie ty jesteś arcydziełem, unikalnym, niepowtarzalnym człowiekiem. I bardzo tylko często brak samodyscypliny powoduje, że nie jest w twoim życiu tak, jak powinno być. Że jest to jeden z tych elementów w naszym życiu, który ma kluczowe znaczenie. A wszystko zaczyna się od wyboru. Jarek Strzałka napisał: mądrość można zdobywać samotnie, oddając się nauce i refleksji, ale charakter wyrabia się jedynie w sytuacjach codziennych, które zmuszają cię do dokonywania wyborów między dostępnymi alternatywami i pokusami życia. Brian Tracy. Do Briana dzisiaj jeszcze wrócimy. Bo generalnie gość napisał naprawdę piękne rzeczy na temat samodyscypliny, ale rzeczywiście charakter wyrabia się w sytuacjach codziennych. I to teraz możesz nawet zdecydować, co zrobisz po zakończeniu klubu. Pomyśl o tym, czy oddasz się już przygotowaniom do weekendu, a może zrobić coś naprawdę dla siebie pożytecznego. Dobrosława Gazicka napisała: większość ludzi ponosi porażki, zamiast odnosić sukcesy, ponieważ wymieniają to, czego chcą najbardziej, na to, czego chcą w danej chwili. Cytując samego Napoleona Bonaparte. Chyba tu jest to jedna z największych tajemnic, że wymieniamy to, czego chcemy najbardziej, na to, czego chcemy teraz, w tej chwili. Że przychodzi misie i mówi: nie chce mi się.
Mi się nie chce. I zamiast dążyć do spełnienia naszych wielkich marzeń, tak jak zrobili to ci, którzy idą teraz na Kilimandżaro. I ja wiem, że nie jest łatwo. Naprawdę wyprawa na Kilimandżaro to nie jest spacerek poranny. To jest naprawdę ciężka wyprawa, ale właśnie te osoby, prawie 30 osób zdecydowało się na to, żeby jednak Kilimandżaro zdobyć. Człowiek jest panem myśli, formierzem z własnego charakteru oraz twórcą i modelarzem własnych warunków, otoczenia i przeznaczenia, napisała Ela Śliwka, cytując Jamesa Allena. A Alicja Kulpita-Saganek zacytowała Charles Knight: trzeba się nauczyć ponosić porażki. Nie można stworzyć nic nowego, jeśli nie potrafi się akceptować pomyłek. To prawda. Jeszcze mam mnóstwo pięknych komentarzy. Mam Anię Aleksandrowicz, Marcina Kamińskiego, ale już i piękną historię mi napisała Monika Król odnośnie o Bubba Smith, który był gwiazdą futbolu amerykańskiego, a występował też w Akademii Policyjnej. To ten duży taki czarny, który bardzo sympatyczny zresztą. I ta historia będzie jeszcze w klubie, ale dzisiaj chciałbym przypomnieć historię, która na początku była bardzo popularna i bardzo często do niej wracałem. I teraz chciałbym tę historię przypomnieć. Posłuchaj proszę, bo może cię w jakiś nowy sposób zainspiruje. Starsi klubowicze, w sensie stażem, słyszeli ją na pewno już, ale ona, szczególnie jej końcówka, robi na mnie ogromne wrażenie. Tak się złożyło, że jest pewna historia z tym związana, ponieważ książka, z której ona pochodzi, Bodo Schäfera, ukazała się dwukrotnie w Polsce. Raz gdzieś na początku 2000 lat, w trochę innej wersji tłumaczona, a po raz drugi przez wydawnictwo Aktywa, przez Piotra Witolda, w nowym tłumaczeniu. I to nowe tłumaczenie brzmi tak. Ralph był typowym pracownikiem sezonowym. Kiedy wszystko szło dobrze, to nagle stawał się naprawdę bardzo pracowity. Jednak zimą, kiedy wyniki były mizerne, czekał tylko na bardziej sprzyjające okoliczności. Jego mentor wiedział, że w ten sposób Ralph nigdy nie osiągnie sukcesu. Bolało go patrzeć, jak jego podopieczny marnuje swój talent.
Gdy spotkali się na kawie, postanowił dać mu nauczkę, lekcję. Bardziej mi to pasuje słowo lekcja. Postanowił dać mu lekcję. Nauczka trochę jest tak negatywnie. Wziął dzbanek ze świeżo zaparzonym napojem i zaczął wylewać jego zawartość na podłogę. Ralph krzyknął przerażony. Myślał, że jego mentor tak bardzo pogrążył się w myślach, że zapomniał podstawić filiżankę pod dzbanek. Pewnie to była kawa. Mentor niewzruszenie wylewał jednak dalej. Kawa pryskała na wszystkie strony. Ralph z konsternacją przyglądał się powstałej na podłodze kałuży. W końcu mentor wyjaśnił. Kawa symbolizuje twój talent. Brak filiżanki to brak twojej dyscypliny. Dopóki nie połączysz swojego talentu z dyscypliną, będziesz marnował swoje zdolności i swoje życie. Człowiek bez dyscypliny jest jak człowiek, który nie żyje naprawdę. Starałem się to przeczytać tak naprawdę dosadnie. To ostatni, ostatni akapit. Wyobraź sobie, że ta kawa, która leje się na podłogę, możesz sobie to wyobrazić? Symbolizuje twoje talenty. Brak filiżanki, brak twojej dyscypliny. Dopóki nie połączysz tych dwóch rzeczy, czyli swojego talentu z samodyscypliną, będziesz marnował swoje życie. Człowiek bez samodyscypliny marnuje swoje życie i nie żyje naprawdę. A my tutaj przecież mówimy o tym, żeby z życia robić arcydzieło. Ciągle zerkam na telefon w nadziei, że jednak jeszcze przyjdzie informacja od Marty, że wszystko jest dobrze, ale póki co nie. Brian Tracy tłumaczy to bardzo fajnie. Mianowicie najprostsza zasada samodyscypliny polega na tym, żeby najpierw jeść obiad, a potem deser. To ma taki trochę związek z tym cytatem, który przeczytałem dzisiaj, który podała Dobrosława Gazicka Napoleona Bonaparte. Większość ludzi ponosi porażki, ponieważ zamiast odnosić sukcesy, ponieważ wymieniają to, czego chcą najbardziej, na to, czego chcą w danej chwili. I to dlatego bardzo często ludzie, którzy nigdy nie odnoszą sukcesów, najpierw zaczynają posiłek od deseru. Tak tłumaczy to Brian Tracy w książce Nie tłumacz się, działaj, która towarzyszy mi już też, no, z 20 lat to na pewno ją mam przynajmniej.
W każdym posiłku występuje logiczna kolejność podawania dań. Deser je się na końcu. Najpierw spożywa się dania główne, opróżnia talerz, dopiero wtedy przychodzi czas na deser. <laughs> Tak do ciekawostek należy. Nie wiem, czy wiecie w ogóle, ponieważ ja jestem rodowitym Ślązakiem, urodziłem się na Śląsku i ze Śląskiem jestem związany. Cała moja rodzina to Ślązacy i generalnie znam gwarę. Na Śląsku, jak się spotyka rodzina, to najpierw je się deser. <laughs> Nie wiem, czy wiecie. Dlatego tak, ale generalnie ogólnie przyjęte jest, że najpierw je się danie główne, a potem deser. Natomiast wszystkie niedzielne imprezy, na przykład czy sobotnie, na Śląsku takim typowym, nie wiem, czy wiecie, zaczyna się od słodkiego <laughs> w ogóle. Także no, także, ale to tak gwoli, tak bardziej humorystycznie. Na całym świecie najpierw je się danie główne. Tylko na Śląsku najpierw się je słodkie. Ale na całym świecie nie wiem, czy tak jest rzeczywiście. Pewne urocze, lecz zwodnicze hasło głosi: życie jest za krótkie. Zacznij od deseru. I dalej pisze Brian. Pomyśl, co by się stało, gdybyś po powrocie z pracy zjadł duży kawał szarlotki z lodami zamiast pożywnego obiadu. Czy miałbyś potem ochotę na zdrowe, odżywcze jedzenie? Jakbyś się poczuł po zjedzeniu takiej ilości słodyczy? Czasami dobrze, <laughs> ale nie mogę robić z tego nawyku. Generalnie to nie przypominam sobie, że jak były imprezy i zaczynało się wszystko od deseru, od tortu czy od tak zwanego śląskiego kołocza, to nie czułem się chyba specjalnie źle, ale może ta metafora po prostu nie działa na Śląsku. A tak w ogóle to myślę, że jest mądrze. Chyba najgorsze w tym jest to, że jakąkolwiek czynność często powtarzasz, to szybko ona wchodzi w nawyk. A gdy taki nawyk już powstanie, bardzo trudno go przezwyciężyć. Przyzwyczajenie, żeby zawsze wybierać łatwe rozwiązanie, robić to, co zabawne i przyjemne, lub jeść deser przed obiadem, nieustannie się umacnia i nieuchronnie prowadzi do słabości, gorszych wyników i kolejnych porażek. I dalej pisze Brian, na szczęście można wyrobić w sobie nawyk samodyscypliny. To to właśnie, o czym dzisiaj mówimy. Regularne ćwiczenie się w niej, zmuszanie się do robienia tego, co trzeba, kiedy trzeba i bez względu na to, czy mamy ochotę, umacniają się dzięki ciągłemu powtarzaniu. Przestajesz wówczas szukać wymówek. I to zdanie też chodzi za mną bardzo często. Złe nawyki łatwo powstają, ale trudno się z nimi żyje. Z kolei dobre nawyki trudno w sobie wyrobić, ale łatwo się z nimi żyje.
Wszystko jest trudne, zanim stanie się proste i ciężko jest się przyzwyczaić do samodyscypliny, do samokontroli. Ale kiedy już to zrobimy, nagle wszystko zaczyna się układać i tak jak pisze Brian, całe szczęście, że wszystkie nawyki są przyswajalne. Można wyrobić każdy nawyk. I tak zadałem to pytanie, do czego nie wróciłem na początku. Zadałem pytanie, czy twoja samodyscyplina poprawiła się od początku uczestnictwa w klubie, w spotkaniach klubu 555 o 5:55. 48% pisze zdecydowanie tak. Widzę lekką poprawę 35%. Nie widzi różnicy 10%. Nu, nu, nu. Jak jesteś w klubie, to masz mi praktykować samodyscyplinę. I wreszcie, chyba jeszcze jestem za krótko, 7% ankietowanych. Dałem taką odpowiedź, bo wiem, że niektóre osoby jeszcze są za krótko, żeby ta samodyscyplina wystąpiła. <laughs> Czy ktoś dziś robi desery poobiednie, pisze Hope. Pewnie w restauracji można zjeść. <laughs> Że zdrowie jest deser, lepiej się trawi, piszesz Małgosia. No dobra. No ale dobra wiadomość jest taka, że 48% klubowiczów deklaruje, że zdecydowanie poprawiła się samodyscyplina od momentu, kiedy rozpoczęliście praktykowanie porannych spotkań klubu 555 i się troszeczkę do tego przyczyniłem. To mi sprawia i daje ogromną, ogromną satysfakcję. A ja wstaję już prawie 5,5 roku. Nie no, prawie już 5,5 roku wstaję. O godzinie 4:55. No dobra, widzę, że się wywiązała dyskusja na temat deseru na czacie, więc czas najwyższy, bo widzę, że już nie przestaliście mnie słuchać, więc czas najwyższy, <laughs> żeby powoli, powoli przechodzić do końca naszego spotkania. A jest piątek, w związku z czym zaczyna nam się weekend. O, wysłał Bartosz Sitkiewicz. Żyjemy. Dzisiaj za chwilę Baranko Wall. Bo ja napisałem do nich wczoraj, czy żyjecie tam? Napisał, żyjemy. Dzisiaj za chwilę Baranko Wall. Tak jak myślałem. To jest taki dosyć, dosyć ostre, ostre podejście. Bardzo ostre podejście. No to super, żyjemy, żyjemy, wszystko jest dobrze. Dobra, ja Wam dziękuję już za dzisiaj. Widzimy się jak zwykle jutro o 5:55. Myślę, że będzie książka, tylko ją muszę troszeczkę jeszcze sobie przypomnieć. I Pamiętaj o tym, że mamy, dawno tego nie mówiłem, mamy tylko jedno życie, tak przynajmniej na to wygląda, co do którego jestem w 100% pewny, bo żyję. Więc jeżeli dobrze to życie przeżyjemy, to w zupełności wystarczy. Cudownego dnia życzę i pamiętaj, żeby koniecznie zrobić ten dzień dzisiejszy, ten dzień dzisiaj. Dzień dzisiejszy to nie jest chyba fajne określenie, to masło maślane. Żeby dzisiaj był dniem dla ciebie wartym skatalogowania. Dziękuję z całego serca. Miej cudowny dzień, pełen radości i życzliwości. A my widzimy się. A ty robisz z życia arcydzieło, ale przede wszystkim oczekujesz od życia najlepszego. Dziękuję. Trzymajcie się. Cześć, cześć, cześć. A ta grafika, która dzisiaj była, ona symbolizuje zerwanie takich kajdanów. Kajdan, które są naszymi słabościami. Zerwij kajdany i stań się osobą zdyscyplinowaną.
It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.